Cześć, witajcie. Z mojej strony jakby już przedostatnie słowo odnośnie księdza Glasa i całej tej historii. <clears throat> Myślę, że jesteśmy winni księdzu Glasowi mimo wszystko. Oczywiście niesprawiedliwości stanie się zadość, ale jesteśmy mu winni modlitwę. Myślę, że on przez te wszystkie lata modlitwą na Wielkiej Pokucie, konferencjami, wydanymi książkami pomógł setkom tysięcy ludzi, jeżeli nawet nie milionom ludzi. Wywrócił nasze myślenie do góry nogami, uświadomił nas przede wszystkim na temat naszej wiary, że wzięliśmy sobie to do serca i zaczęliśmy naprawdę troszkę inaczej na to wszystko patrzeć. Przestaliśmy być letnimi wtedy. Więc myślę, że on jakby ksiądz Glas tymi konferencjami, modlitwami, tym wszystkim modlił się za nas. Ja myślę, że teraz nadszedł czas, abyśmy my oddali mu to, co on dał nam. A więc my oddajmy swoimi modlitwami naszą wdzięczność tego, co dokonał. Bo to wydało jego książki, filmy, konferencje, wydały w nas i nie tylko bardzo dobre owoce. Także módlmy się szczerze mocno za niego, oczywiście za ofiary również, módlmy się za innych kapłanów, dzięki którym wzrastaliśmy duchowo i wzrastamy i bez których pewnie nie bylibyśmy w tym miejscu, w którym jesteśmy, a może by nas w ogóle nie było. A więc to tylko tyle, krótki taki filmik ode mnie i co? Wszystkiego dobrego.